Witam Was w nowym odcinku z Clash Royale. I ten, i to jest walka o tą elektryczną arenę, gdzie są te legendy same. Mamy dużo skrzynek to. I tak wygląda mój deck. Tylko nie wiem czy... Dobra. Dobra, gramy. To jest mecz o elektryczną arenę. Ladlack. Hog Rider. To. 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 Loga ma? Jak? Tak! Dawaj, świnko, dawaj! Do, przepraszam, żeby, że y, takie y, coś ten, ale mam serio, ten co no chyba z dwieście pięćdziesiąt. A ja jej hog. Dobra. Ale i tak jestem plus z eliksirem. Nie miałem y, chatki te, tych, tych. Nie miałem chatki lamusów. Zapluję to. Zwitchuję. Hoksy. Barbarzyńca w beczce. Dawaj. Nie zabija? No, dziwne. No i dobra. Night. Teraz zrobimy coś innego. To był błąd, mój przeciwnik. A widzowie pewnie się zastanawiacie, czemu nie było odcinków przez wiele dni. Teraz nie będę ściemniał. Nigdy nie ściemniałem przed wami. Nie miałem po prostu pamięci. Gdzieś dwa dni temu chciałem nagrać odcinek, ale nie miałem w ogóle pamięci na telefon. Nawet Nie mogłem zrobić jednego zdjęcia. Nie gadajcie, że ja to wbiję. Skeleton. Skeleton. Uuu, uuu, niebezpieczne. Ko, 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 ko. Boże, ile tego jest. Good game. Nie, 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 nie. Plus dwadzieścia siedem. Electro Spirit. Widzowie, kisiłem te skrzynki przez kilka dni. Jeden Dart Goblin mnie coś zaraz kwasi, nie? Ej, widzowie, nie martwcie się, mamy lucky dropy. Zaraz się okaże, że nic mi nie wyleci, nie? sto osiemdziesiąt tego dziadostwa. Jeszcze rekrutów nie gram tym. Nie lubię. dziewięćdziesiąt kardów. No, trochę mi się tu zaoszczędziło, muszę przyznać. Ile, ile mamy tego jeszcze do otwarcia? No, nie leci zbytnio za fajny drop. Nie. Mm, <laughs> Barbarian Foot. No, Barbarian Hat, chyba hat. Ej! Co obstawiacie? Ja mam nadzieję Electro Wizard albo Princeska. Ja pierdzielę. Inferno Dragon, dobrze. O. No. Kiszenie kilka dni skrzynek, nie? Dobra. To jeszcze nie koniec. Mamy jeszcze to. Cztery.
Gdzie ja jeszcze miałem skrzynkę? Mm, tu coś jest w sklepie nowego. Mega. Widzowie, umówmy się tak, kiedy tu będzie. A ile to kosztuje? Nie wiem, czy na mnie to stać. Trzy złote. Uj. No. Aj. I ten. Widzowie, kiedy pod tym filmem będzie gdzieś z trzydzieści łapek w górę. Dobra. trzydzieści łapek w górę. No to kupię tą skrzynkę i ją otworzymy. Na odcinku. Możemy się tak umówić? Widzowie? No to do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa.